A ty może chciałbyś czegoś takiego dotknąć? Wsadź głowę pod moją czapkę. Wyczuwasz zdrowienie?
<laughs>
Na zoo, na las, Dzień Świętego Patryka Tesco.
I cyk, otwarta.
Ja też mam jakieś ślady na ciele.
I mamy dostęp.
To była murena.
M R S mryga, żyje. Będziemy zaraz dopinali baterię.
Przegryzła się w szoku skafandra. Popatrz.
Cyk.
To był żarłacz tępogłowy.
Przy okazji zmierzymy sobie napięcie,
Dolewał mnie, kiedy wchodziłem w wodę. A to był kosowon, jego płetwa ogonowa.
jakie tam mamy. Zobaczymy.
Kosowon to
Odłożę, odłożone czterdzieści woltów.
koszula.
A bateria ma trzydzieści osiem, chyba to będziemy musieli obniżać napięcie na baterii w hulajnodze, ale to po prostu dwa kable tanie z Castoramy, tam mierzymy silikonowe, przekrój cztery milimetry, to starczy na dużo większe napięcie. Więc będzie aplikacja do środka. Tutaj gumę wyjmujemy nieszczęsną. O, paluchem wyszło choć. Nie ma co przejmować, mam specjalnie piankę jest w środku.
Widziałeś Indiana?
Przy tej piance słyszałem i nic mądrego z tego nie, nie wyjdzie.
Japońska łódź podwodna wystrzeliła nas wiele lat.
No teraz będzie trzeba kable przeprowadzić.
Wracając z wyspy,
Spróbujemy dwa naraz, o, wkładamy.
usiądź zobaczyliśmy wąwóz otoczony Hiroshima.
Ciach, pianka rzęzi. Kurde, powinien gdzieś tu wyjść zaraz.
Wysiadł mężczyzna wpadła do wody. Ubóstwo zatonęło czy drugą stronę. Przez pięćdziesiąt godzin nie widziałem żadnego.
Coś tam widzę. O!
Pojawił się tygrysi, długi na cztery metry.
Jeden już jest.
Wiesz, jaki się poznaje siedząc w wodzie?
A i drugi.
Trzeba się przyjrzeć grzbietowi. Nie wiedzieliśmy tylko, że nasza misja zatrzymywana była w takiej tajemnicy, że nikt nie zauważył zapalenia światła.
Drugi też będzie, będzie jakimś paluchem trzeba go wyjąć do góry. Dobra. I dwa kable wyjęte, tam w tyle szczęki lecą.
Cokolwiek biegnie, nagle było słychać krzyk.
Dlatego jest taki hałas dziwny.
Rzucali się kerosenem, zalewał się czerwień.
Będziemy zaraz to wcinali tu i tu z tej ze skorupki.
Podpływał kleszcz rekinowy i rozrywał oczy.
No, dwa cyk pobrane. I zaraz będziemy to lutowali do konektorku, bo to najtaniej wychodzi.
Już nigdy nie włożę na siebie kombinezenki ratunkowej.
Jak się chce najtańszą baterię, to taka tak, bateria z deskorolki używana sto dziesięć złotych.
Tysiące mężczyzn przeżyło trzy gorsze.
cztery i cztery ampera, niby sprawna i wychodzi, że tam powinna być sprawna.
Resztę wyraźnie swego.
Kable to kosztowały około tam sześć siedem złotych w Castoramie.
Ważne, że Dostarczyliśmy
Konektorki z Allegro sześć sześćdziesiąt. Jest awaryjnie z Castoramy, jeszcze tam seria tych, tych no, termokurczliwych i taki spinek bez tego, bez lutowania, to się nie przyda, to się zwróci raczej.
Co to za dźwięk?
No i ten kluczyk, to jest potrzebny, to tam gdzieś chyba osiem złotych. Tej gumki, co tu była, to trzeba trochę podebrać, żeby te przewody się zmieściły i powycinać tak w zasadzie, o, klik i to wycinamy. No i torba dziesięć złotych, taka z Allegro, rowerowa na baterię. Noc już zapadła, a hulajnogę dalej trzeba robić. Trzeba przygotować cztery kabelki i zdjąć im teraz z każdej tutaj osłonkę. No i też trzeba przygotować dwa kabelki. Tu zdjąć im końcówki. Jesteśmy w trakcie, kombinerkami. Kabelki już są obrane i przy okazji jeszcze na środku jest zdjęta izolacja, bo będziemy się tutaj wpinać tym kablem od baterii. A z tego zrobimy przejściówkę między oryginalną baterią a płytą główną. O, i teraz będziemy lutować kabel do konektora. I żółty kabel jest do kwadratowej części pod spodem, nie do okrągłej. Do okrągłej będzie czarny. Żółty albo czerwony powinien być, ale mam tylko żółty. Trzecia ręka pomaga, stacja lutownicza się już rozgrzewa. Zaraz będzie lutowanie, nie wiem, czy to pokażę, czy będę mógł to nakręcić. No i zimny wyniku raczej nie ma. Piękny to na pewno nie jest, ale już jedną część konektora mamy przylutowaną, zaraz będzie druga. No i teraz czarny będziemy lutowali. Też go trochę topnikiem można wziąć zawsze, bo to łatwiej. Go trochę, żeby się tegował. I dwa przylutowane. Teraz damy na to folijkę termokurczliwą, zabezpieczymy. Termokurczka założona, spróbujemy lutownicą ją termoskurczyć. Chyba się może udać to. Coś tam się uda. Termokurczka założona i spróbujemy ją teraz lutownicą termokurczyć trochę. Chciałbym, że to się położy, to już robić. Rzuciłem palenie, to będzie to już. Skurczyć, to się skurczy.
Założyłem termokurtkę taką na całość. Tu już przygotowałem dwie do łączenia tu tych kabelków i teraz już lutujemy to. O, i właśnie <laughs> bym się nabrał sam. Jeszcze muszę założyć na to dwie termokurczki, żeby potem zasunąć pod lutowanie. Teraz tak, tu się dolutowaliśmy do wychodzącego tego kabla. Stąd. O, to by tam się <laughs> włączył i by było. Tu się dolutowaliśmy. Już mamy przejściówkę zrobioną. Kabel prądowy do baterii wyprowadzony. Tu jeszcze zaraz to zaizolujemy awaryjnie, żeby tam się jakieś dziwne rzeczy nie stały, się sprytnie skontaktowało i koniec, będzie zamykanie podestu. Też, też jest już dolutowany. Więc mamy komplet. Będzie można podłączyć baterię, tylko jeszcze to zaizolujemy izolacją. Tu jest taka nasadka z łebkiem, co się zacisnął, więc tu częściowo chroni, ale nie wyszło idealnie, więc jeszcze to doizolujemy. Trzeba to trochę było tutaj ponaginać teraz po wpięciu, żeby to się trzymało. Tu się, ale to się tak tu ułoży. Tu już sprawdzałem na mierniku, że napięcie już występuje. Nie wiem, czy ja to zrobię. Nie mam trzeciej ręki do lutowania, mam, ale do sprawdzenia to tak średnio. Zrobimy tak. czterdzieści, tak widać. czterdzieści voltów jest na kablu. Więc już teraz tylko podłączymy tę baterię, jak wyrównamy napięcie. Nie mogą być niewyrównane, bo by ten kabel się zapalił, by trzeba było ciąć to szybko, bo byłby pożar, w ogóle masakra. I dobra, no śrubki wkręcamy. Podest jest zamykany. Dobra, bierzemy tę torbę teraz. Przekładamy tutaj przez tą dziurę tyczkę. I się pewnie nie uda, kurwa, bo... A jak? Za mała. Będzie trzeba naciąć. No dobra, nacięte zostało nożykiem. Przepychamy. Dobra, przeszło. Mamy. Dobra, i tam było tak, to tu przełożone, tu puszczone, tu rzep zapięty, jeden rzep, drugi, rzep trzeci. Jako tako się to będzie trzymać. Tu w środku jest wyjście na kable. Zaraz ją obkręcimy i włożymy. Dobra, teraz założymy to tu. Nie podłączamy tego, bo tam jest czterdzieści coś tam volta, tu jest trzydzieści osiem coś tam, bo sprawdzałem. Myśmy to podłączyli, ten kabel by się tak zagrzał, ładując tą baterię i ten, że mogłoby dojść do zapłonu. Trzeba zjeździć hulajnogę z miernikiem Albo poniżej stanu tej baterii i doładowywać ładowarką i sprawdzać, kiedy się zrównają, albo zjeżdżać powoli, sprawdzać miernikiem, jak się ma trochę czasu i jak się prawie zrównają, tam granica będzie zero przecinek dwa wolta różnicy, wtedy można je spiąć. To jest jednorazowe, potem już tego nie będziemy robić, to tylko raz. To się tu zmieści, zaraz pokażę i się schowa i to będzie to, jak ona z tym będzie wyglądała. Film w tle leci, ja wiem, że robi super efekty dźwiękowe i w ogóle. Idealne. No i dobra, bateria w tym siedzi. Hulajnoga jest trochę cięższa od tego, ale niewiele, ta bateria nie widać. Ona ma cztery przecinek cztery ampera z chińskiego, tamta ma Xiaomi siedem coś. Powinna dać teoretycznie pięćdziesiąt procent zasięgu, ale pewnie da ze dwadzieścia trzydzieści, ale mi to chodzi o osiem kilometrów więcej, żebym miał, to już mi starczy, że mógł jechać na pełnej mocy, a nie na eko. I to by było na tyle. Pamiętajcie, że trzeba jeszcze zrobić coś takiego jak wgranie nowego softu, bo jak teraz byśmy ruszyli, to by było teoretycznie wyrównane, to bateria Xiaomi przejdzie w tryb ładowania i rozłączy silniki moc i trzeba wgrać moda. M-kowo nie działa, więc trzeba tego moda gdzieś stworzyć sobie na jakiejś raczej zagranicznej stronie i zaznaczyć wyłączenie opcji ładowania. Wiadomo, że do tego no, tam dodać mocy, ja tu jeszcze dodawałem do od razu dziesięciocalowe koła, że wprowadziłem, więc to jest najważniejsze, ale trzeba pamiętać o tym wyłączeniu opcji ładowania i zmodowaniu. Nawet jak nic nie chcecie podnosić mocy więcej, nic zmieniać w trybach, to to musicie zrobić, bo, bo bez tego się nie da jechać, więc modowanie jest konieczne. I to na tyle. Reszta filmu będzie już z tego, będziemy wyrównywali napięcie, podpinali, to i zobaczymy, czy jedzie. Tak, na baterii teraz mamy trzydzieści osiem i cztery, trzydzieści osiem i pięć wolta. Teraz zmierzymy teraz napięcie, jakie będzie wychodziło z baterii w Xiaomi w środku. Tu mamy trzydzieści osiem i trzy, trzydzieści osiem i osiem. Można powiedzieć, że to jest prawie zrównane, to jest zero przecinek trzy wolta różnicy. Połączymy to, zaraz zobaczymy, co się stanie. Czy się nic nie będzie grzało, jak coś to trzeba szarpać kable, szybko będzie.
Połączone. Kable się na razie nie grzeją. Nic się z tym nie dzieje. Można to uznać za sukces. Zobaczymy, czy się włącza. Jest teraz dobrze. Włącza się. No dobra, i teraz będzie tylko kwestia testów, jak zasięg zrobi. Jeszcze raz zobaczymy jeszcze baterię, potem samą, tego już nie będę pokazywał na filmie. Wrzucę w tą torebkę jakąś foliową, żeby uzyskała większą taką wodoodporność. To i tak jest w miarę wodoodporne. Nie wiem, czy to się nagrzewa od słońca, czy od prądu. Nie, od słońca dość ciepło. No to to wszystko i to jest przerobienie, mówię, sto dziesięć złotych. Używana bateria. Te kabelki i konektorki, które tu były zużyte, jest około pięć, no dwunastu, piętnastu złotych gdzieś niech będzie i torba do tego dziesięć plus wysyłka, tam około piętnaście złotych wyszła. I to jest cały koszt, soft, modowanie za darmo. Pozdrawiam.